Cześć Wam, witam Was w kolejnym filmie. To będzie mój pierwszy film w nowym roku. Trochę mnie nie było, ale tak jak już Wam zapowiadałam wcześniej, w grudniu, ten styczeń po prostu był dla mnie bardzo intensywny ze względu na pracę, różne projekty, które gdzieś tam się przez moje życie przewijają i chyba nie było dnia, w którym nie organizowałabym czegoś. Ale styczeń dobiega powoli już końca. Bardzo się cieszę, bo po prostu dla mnie on trwał ze cztery miesiące. Ale dobiega powoli już końca i w końcu będę mogła po prostu wyjść do ludzi, zacząć coś robić. Jeszcze w międzyczasie byłam na takim fajnym, krótkim urlopie, słuchajcie, w górach, na snowboardzie, gdzie super sobie zresetowałam mózg, ale i tak pracowałam, więc to było takie połączenie pracy z przyjemnością, ale mega się cieszę, że udało mi się po prostu wyrwać. Więc teraz zajmujemy się stricte pracą, biznesami, działaniem, ale dzisiaj mamy czas dla siebie i nie mogę się doczekać, ponieważ pójdę na masaż twarzy. Już się po prostu nie mogę doczekać tej pielęgnacji. Więc oficjalnie witam Was w nowym roku. Spędźcie ze mną ten dzień. Życzę Wam wszystkiego najlepszego. Rozwijajcie się, dbajcie o siebie i kochajcie siebie. A teraz lecimy.
Brother, don't you know? I see you from afar. With the men you brought, I know that you're still scarred. Now the time has come to pay for what I've done, and the lies that I've whispered in your ear.
Szatan! Szatan!
Well, I'm overcome, paralyzed with fear.
Bogdan!
I've seen the face of God, been wrestled to my knees, consumed with all the possibilities.
Bardzo się cieszę na ten dzisiejszy dzień, ponieważ właśnie zmierzamy do Instytutu Piękna Bielendy w Krakowie. Jeszcze nigdy nie byłam w tym miejscu, a jak dobrze wiecie, już z Bielendą mam do czynienia jakiś czas, byłam też na dwóch wspaniałych wyjazdach z nimi, więc cieszę się, że będę mogła zobaczyć, jak to wszystko wygląda od środka, a przede wszystkim doświadczyć tego na własnej skórze, ponieważ dzisiaj będziemy się relaksować, regenerować i właśnie robić coś fajnego właśnie dla siebie, żeby odpocząć. Ja dzisiaj, słuchajcie, mam bardzo intensywny dzień, bo dzisiaj jest poniedziałek i też za niedługo rusza mi remont w Gdańsku, więc tak naprawdę wszyscy teraz do mnie dzwonią, wykonawcy, stolarze, trzeba podopinać jakieś umowy, więc super, że będę mogła się po prostu wyłączyć na jakiś czas, wyciszę telefon i mnie nie będzie.
Pani Sylwio, dzisiaj wykonamy zabieg Ageless z produktami marki SKINARTÉ. Marka SKINARTÉ charakteryzuje się zastosowaniem innowacyjnej biotechnologii potrójnej absorpcji C D S, czyli Cellular Delivery System, który łączy promotory absorpcji z nośnikami najnowszej generacji. Prościej mówiąc, zwiększa to wchłanianie składników aktywnych przez skórę.
To you I got proof the things I've done, all the things you thought before you let me go, before you let me go.
Podczas zabiegu skupimy się na stymulacji naturalnych procesów zachodzących w skórze, mających na celu działanie przeciwstarzeniowe. Efektem zabiegu jest wygładzenie i zagęszczenie skóry, poprawa jej napięcia, redukcja blizn, a także zmarszczek mimicznych i grawitacyjnych. Składniki aktywne w produktach marki SKINARTÉ zostały zaczerpnięte z zabiegów medycyny estetycznej, zabiegów iniekcyjnych, takich jak stymulatory tkankowe. I system C D S, o którym wcześniej wspominałam, zawarty jest we wszystkich produktach do pielęgnacji domowej.
Jestem już po zabiegu i jestem tak super zrelaksowana i chciałam od razu jechać do domu, ponieważ musimy jeszcze zrobić zakupy. Nie mam nic kompletnie w domu do jedzenia, ale stwierdziłam, że jak jestem już tak blisko, to pojadę do swojej ulubionej restauracji w Krakowie z domowym jedzeniem i że zjem coś, co po prostu uwielbiam jeść, czyli barszcz zabielany, może jakieś... Jeszcze nie wiem co na drugie, ale po prostu stwierdziłam, że skoro już mam dzisiaj taki dzień, powiedzmy chillowy, to że idę i zjem swoje ulubione jedzenie ever. W międzyczasie oczywiście dzwonili do mnie panowie z budowy, pan architekt, o jakieś takie różne rzeczy, elektrycy, ale nie przejmujemy się tym dzisiaj. Chociaż i tak powiem Wam, że dla mnie to jest takie super, że jestem w działaniu, że dużo się dzieje, że właśnie już tam się ten Gdańsk zaczyna, powiedzmy tak, rozkręcać. Bardzo mnie to cieszy, ale dzisiaj właśnie jest taki dosyć intensywny, taki informacyjny dzień, więc fajnie, że po prostu pojadę sobie, zjem coś, co uwielbiam.
Tremors on the floor, pale and reassured. I talk about how I, how I felt before. On the draw,
Wróciłam właśnie do domu i uwielbiam ostatnio po prostu taki czas dla siebie, w którym siadam i zazwyczaj nie siadam na kanapie, tylko właśnie siadam tutaj, żeby móc tak się, wiecie, tak jak w szkole się leżało, tak położyć tutaj się po prostu czasami na tym mikrostoliku i właśnie pozapisywać sobie pewne rzeczy. I od pewnego czasu jest to taka moja rutyna, taki czas na wyciszenie się. I słuchajcie, dostałam zadanie domowe od mojej terapeutki, żeby wypisać sobie... Bogdan! Bogdan, jesteś dupą w kamerze. Bogdan! No uciekaj! Wracając do tematu, dostałam zadanie od mojej terapeutki, aby usiąść sobie tak na spokojnie właśnie i wypisać sobie wszystkie swoje pozytywne cechy. Często jest tak, że myślimy o sobie w jakiś taki negatywny sposób odnośnie na przykład naszych niepowodzeń, albo konfliktu z jakimiś ludźmi, albo przykrych sytuacji, które gdzieś tam nam się przydarzają w życiu, a to jest niestety nieuniknione i bardzo często my jako ludzie jesteśmy bardzo krytyczni w stosunku do samych siebie i mówimy sobie, jestem głupia, coś mi się nie udało, to mi nie wyszło, tamto mi nie wyszło. I bardzo często bombardujemy siebie takimi negatywnymi myślami, ale rzadko jest tak, że mamy tak czas właśnie, żeby siebie docenić, żeby sobie usiąść na spokojnie i żeby pomyśleć o takich naszych pozytywnych cechach, po-, o takich pozytywnych stronach naszej osobowości, nas samych, e, których inni ludzie bardzo często na przykład nawet nie dostrzegają, bo nie jest ważne to, co mówią o nas inni, tylko ważne jest, co, tylko ważne jest to, co sami o sobie myślimy. I fajne jest to zadanie, dlatego że pamiętam, że na samym początku takiej mojej drogi, e, na terapii, ja byłam, słuchajcie, strasznie taką zamkniętą osobą. Bardzo ciężko było mi się otworzyć, ciężko było mi, słuchajcie, komuś zaufać, bardzo ciężko było mi w ogóle coś opowiedzieć o sobie i wydawało mi się, że niezależnie od tego, co bym powiedziała, że nic nie ma znaczenia. A akurat jeżeli chodzi o terapię, o taką pracę nad, y, samym sobą, to wszystko ma znaczenie i wydaje mi się, że właśnie takie małe kroki zbliżają nas do tego, żebyśmy się czuli po prostu ze sobą lepiej i też Was do tego zachęcam, żebyście po obejrzeniu tego filmu wzięli sobie kartkę, zastanowili się, co macie fajnego, co cenicie w sobie fajnego, czego właśnie czasami nawet nie widzą inni ludzie. Ja tutaj sobie zapisałam już, y, trochę i na przykład chciałam Was zainspirować, powiedzieć, co ja sobie zapisałam, ale na przykład ja mam tutaj lojalna, pomocna, szczera, empatyczna, uczciwa, uczuciowa, wspierająca i tak dalej, i tak dalej. Nie będę Wam czytać wszystkiego, co tutaj napisałam, jeszcze pozapisuję sobie na pewno trochę rzeczy, ale ważne jest to, żebyśmy też potrafili Do siebie samych powiedzieć coś miłego o nas, żebyśmy zaczęli taką relację z samym sobą właśnie jako kumpel. Ja nie mówię, żeby siebie kochać, bo to jest bardzo trudne i, i to się udaje tak naprawdę nielicznym, ale żeby właśnie się ze sobą zakumplować i żeby się zastanowić, czy chcielibyście mieć takiego kolegę, koleżankę jak wy sami, albo przyjaciela, czy chcielibyście mieć taką osobę, która was wspiera, albo na przykład wręcz odwrotnie, co byście w sobie zmienili, bo wam się to nie podoba i nie zaakceptowalibyście tego u kogoś innego. Ale ważne, aby tak na chwilkę usiąść sobie i pomyśleć o tych pozytywnych rzeczach i miłych chwilach, zwłaszcza że jednak tutaj mamy początek roku, więc wejdźmy w ten rok z nową energią, taką pozytywną i wiarą w siebie i, i z takim poczuciem, że jesteśmy fajni i że coś dobrego nas spotka. Dzisiaj się okazało, że nie jest to mój najszczęśliwszy dzień, dlatego że przerysowałam felgę i myślałam, że nic się nie stało, ale teraz popatrzyliśmy i jednak jest przerysowana. Ale nie smucimy się, przed chwilą zapisywaliśmy pozytywy w zeszycie. To nie należy do pozytywów. No sami zobaczcie, jak to wygląda. Średnio. Może, może to się na ślinę da. <laughs> Kurde, dlaczego? W ogóle już dzisiaj myślałam, że będę mieć taki chillowy dzień i że już zostanę sobie w domu, <laughs> już w zasadzie to się prawie przebrałam do spania i dostałam telefon i będę musiała jutro jechać do Warszawy, dlatego teraz stwierdziłam, że dobra, ubieram się z powrotem, naładuję auto, mamy sześćdziesiąt dwa procent, więc całkiem dużo, więc będę tylko chwilę ładować. I słuchajcie, dostałam dzisiaj challenge i wezwanie do umycia mojego samochodu i naprawdę realnie ja myślę o tym, mimo że jest zarąbiście zimno, żeby opłukać ten samochód, bo jest naprawdę bardzo, bardzo brudny. Już nie wiem, szczerze powiedziawszy, kiedy ja myłam swój samochód i to wam mówiłam, nie wiem w którym vlogu, ale od tamtego czasu nie było myte, yy, więc jest naprawdę źle, więc może uda nam się to jeszcze dzisiaj zrobić. Najważniejsze jest to, żebym po prostu pojechała do galerii, podłączę auto, kupimy psiakom smaczki, bo już wszystko się pokończyło, także przynajmniej sobie coś załatwię, ale nie ukrywam, że dzisiaj jestem bardzo zmęczona, bo nie wiem, czy wam wcześniej mówiłam. Natomiast wczorajszy dzień był dla mnie mega intensywny i przedwczorajszy również, bo spędziłam dwa dni na, tak naprawdę na planie i miałam bardzo dużo zdjęć, to były w ogóle różne rzeczy, tak się zgrały w czasie i ja wczoraj byłam w domu o godzinie drugiej w nocy i dzisiaj jestem, powiem wam, nieprzytomna. I jeszcze słuchajcie, mm, a to wam kiedyś może więcej opowiem, ale po prostu zapisałam się pół roku temu do szkoły i ja codziennie rano mam zajęcia, słuchajcie, o godzinie dziesiątej, więc jeszcze dzisiaj miałam szkołę i wróciłam do szkoły angielskiego, gdzie zajęcia odbywają się codziennie, więc jestem taką typową, pilną teraz uczennicą, więc mam bardzo dużo rzeczy takich, wiecie, które mm, zawsze chciałam zrobić i sobie postanowiłam właśnie, że zacznę teraz szkołę od lutego, nie od stycznia, bo właśnie w styczniu było bardzo dużo takich spraw organizacyjnych właśnie związanych z salonem i nie tylko, więc dzisiaj dużo się dzieje, no i właśnie jutro będziemy jechać, więc ładujemy samochód.
There's chaos underground, heartbreak in the wind. We called it paradise. Now nothing here makes sense. There's a light on a hill, I can call him still.
Deficyt smaczkowy w domu, dlatego wybiorę wszystkie ulubione smaczki Bogdana i Frani i przywieziemy im do domu, zrobimy im niespodziankę i zobaczymy, czy będą szczęśliwi, ale na pewno będą, bo słuchajcie, przez ostatnie chyba cztery dni nie dostali żadnego smaka i dałam im tylko z takich innych rzeczy, oczywiście poza psim jedzeniem, jogurt naturalny, z którego byli naprawdę bardzo szczęśliwi, więc zrobimy tutaj zapasy i wezmę te zapasy ze sobą do Warszawy.
How was I to know where the line was crossed? And who should I believe?
Już dawno nie kupiłam sobie nowej książki i właśnie poprosiłam panią o pomoc i kupiłam trzy różne i tym razem stwierdziłam, że chciałabym tak wejść w jakąś historię, tak jak zawsze wchodzę na wakacjach, po prostu leżę na leżaku i czytam sobie kryminały właśnie i takie ym, horrory na przykład. Kocham po prostu takie książki, bo przenoszę się zupełnie w totalnie inne miejsce. Ja bardzo dużo też czytam takich książek rozwojowych, ale tym razem poszukam czegoś, żeby po prostu się totalnie wychillować, bo jedną taką książkę rozwojową też czytam i czytam już od dłuższego czasu. I to jest książka Nie zaczęło się od ciebie i ciężko mi się to czyta, bo jednak takie książki są ciężkie, ale też Wam polecam. No więc tak, wybrałam dzisiaj Boginię, dlatego że tutaj czytałam tego autora Pacjentkę i super była ta książka, bardzo mi się podobała. Kolejną jest mm, Przyjaciółka, tego nie czytałam, a wszystkie książki tej autorki dosłownie pochłaniałam w ciągu jednego e, wieczora. I Pomoc domowa, a to dlatego, że na wakacjach ostatnio miałam książkę, którą nie wiem gdzie dałam. Czytałam bardzo podobną książkę i w każdym razie była super. Gdzieś ją tutaj odłożyłam i nie widzę jej. Więc mam trzy książki. Skorzystałam z okazji, że samochód się ładuje, kupiłam smaczki. Stwierdziłam, że nie chce mi się chodzić po sklepach z ubraniami, nie chce mi się też pić kawy, więc stwierdziłam, że zajrzę do Empiku i będę mieć lekturę na kolejne dni. Dobra, lecimy.
I'm singing in the rain, just singing in the rain. What a glorious feeling, I'm happy again. I'm laughing at the clouds, so dark up above. The sun's in my heart, I'm ready for love.
Wróciłam właśnie do domu i jestem bardzo szczęśliwa z tego tytułu, że wykonałam dzisiaj challenge mycia samochodu. To nie był, powiedzmy, priorytet na mojej liście marzeń, ale mój operator powiedział, że nie, no Sylwia, musimy to zrobić, bo to auto wygląda masakrycznie. Ale słuchajcie, za dwa dni już się umówiłam na myjnię, na taką, żeby tak naprawdę dokładnie wyszorować to auto, ponieważ y, też chciałabym je umyć w środku, ponieważ jest troszeczkę syfu od zwierzaków, zwłaszcza że słuchajcie, teraz jest taka pogoda, że jest błoto, jest czasami śnieg i jak oni wskakują, to bardzo często brudzą po prostu całą powierzchnię, więc stwierdziłam, że to był pierwszy etap. Opłukałam to auto, słuchajcie, zmarzłam niemiłosiernie, niemiłosiernie już jak po prostu stałam tam z, wiecie, z tym, nie wiem co to jest, z tym prysznicem, wiem, że to się nie tak nazywa, wyrwało mi to prawie z ręki. W ogóle wiecie, jak, wiecie co zrobiłam? Ja nie wiem, nie wiem jak ja to zrobiłam, ale po prostu jak myłam ten samochód, to jakoś tak tymi nogami stałam, że później miałam całe mokre buty. Więc y, to nie był mój pierwszy raz. Już kiedyś myłam mm, sobie tak w taki sposób samochód, ale to jak miałam Smarta, pamiętam. Też pamiętam, że raz myłam swoją Teslę i wtedy pamiętam, że napisaliście mi: Sylwia, nie wolno szorować tą szczotą, bo będziesz miała rysy i tak dalej. Właśnie na samochodzie, na szczęście nic się nie stało. No, ale jest odhaczone. Bardzo się cieszę, że to zrobiłam. Nigdy, ale to nigdy sama bym na to nie wpadła. To był taki mój challenge od mojego operatora. Mówi, zawsze robimy to samo. No bo rzeczywiście w tych vlogach zawsze dzieje się to samo. No i słuchajcie, umyłam. I tak zmarzłam, że myślałam, że zakończę vloga na tym i że po prostu przyjdę, wykąpię się i pójdę spać, ale nie. Stwierdziłam, że skoro byłam dzisiaj na zabiegu e, twarzy i że właśnie zrobiłam coś dla siebie i zrobiłam tą pielęgnację, no to że wykorzystam prezent, który otrzymałam i właśnie jest to prezent do podtrzymania efektów tego zabiegu nawilżającego, na którym właśnie dzisiaj miałam przyjemność być. Działo się tak dużo w ciągu dzisiejszego dnia. Naprawdę, mam wrażenie w ogóle, że ten dzień dzisiaj trwa trzy dni. Też tak czasami macie, że coś się dzieje, dzieje, dzieje. Teoretycznie niby jest to samo, ale kurde, po prostu jak przed chwilą usiadłam sobie, to mówię, nie, tak mi się nic nie chce, po prostu już bym poszła spać, ale stwierdziłam, dobra, nie kończymy tego vloga, dawno nas nie było, więc jedziemy z tym tematem. I zaczniemy, słuchajcie, od bioaktywnego żelu oczyszczającego, właśnie od marki SKINARTÉ. I on doskonale oczyszcza skórę z makijażu, z sebum, ale właśnie nie zaburza tej bariery hydrolipidowej. Dlatego fajnie, bo zrobiłam sobie później makijaż ponownie. W ogóle miałam dzisiaj też spotkanie i może dlatego w ogóle ten dzień dzisiaj jest mój taki szalony. W ogóle zobaczcie, jaka fajna konsystencja.
Wzięłam trochę tego za dużo, ale chciałam Wam pokazać, jak to wygląda. To też jest nowość. Bardzo przyjemny taki łagodny zapach. Więc zrobiłam sobie ponownie makijaż, bo jeszcze miałam w międzyczasie dzisiaj spotkanie, więc biegałam jeszcze trochę po mieście, ale fajne jest to, że kiedy nagrywamy vloga, to mogę w międzyczasie powiedzmy coś tam upchnąć. W ogóle strasznie lubię takie produkty do zmywania makijażu, które można tak wmasować, bo zawsze to jest po prostu chwila przyjemności dla siebie. W międzyczasie na pewno zobaczycie, że mam nowe pazy. Zrobiłam sobie długie. I przed chwilą jak otwierałam drzwi, to chyba mi strzelił jeden paznokieć. Mam nadzieję, że nie. Ten żel ma za zadanie nawilżyć i koić skórę i na pewno ogromnym plusem jest to, że mogę normalnie otwierać oczy. To jest fenomenalne i bardzo ja cenię to w kosmetykach, że można normalnie otworzyć oko. Dobra, zmywamy. Kolejnym etapem po osuszeniu będzie nałożenie bioaktywnego kremu kojąco-łagodzącego i tutaj ten krem jest idealny dla skóry po zabiegach estetycznych, kosmetologicznych, ale też takich, które po prostu potrzebują takiego silnego S O S nawilżania skóry. I w składzie tego kremu znajdziemy na przykład multilameralny kompleks. W ogóle to słowo dla mnie jest bardzo trudne. Wiecie co? Dużo mam tego kremu, ale dzisiaj zrobimy sobie taką fest fajną, mocną pielęgnację, nie będziemy sobie żałować, a co? Na szyjkę damy tutaj jeszcze. I powiem Wam a propos tego paznokcia, że niestety, ale czuję, że o te drzwi zabiłam ten paznokieć, więc jutro o, niestety będę musiała pójść ponownie go naprawiać. Jezu, ten krem ma naprawdę bardzo fajną konsystencję. Dajmy tu, dajmy tu, dajmy na dekolt. W ogóle teraz patrzę w lustro i serio, w tym topie wyglądam, jakbym była naga, ale nie jestem. A wklepmy. Fajnie. No więc to tyle pielęgnacji. Ja teraz jeszcze, słuchajcie, wejdę na chwilę do internetu. Muszę podpisywać na maile. Przeczytałam ile, więc około siedmiu. I później, słuchajcie, mam zamiar obejrzeć sobie film Substancja, ponieważ sobie, słuchajcie, wykupiłam ten film i słyszałam o nim bardzo dobre opinie i tam gra, no i właśnie widzicie, ja tak po prostu mam taką pamięć, już Wam powiem, kto tam gra. I tam gra, słuchajcie, Demi Moore i ona wygląda tak absolutnie genialnie w tym filmie. Jest fenomenalna. Widziałam już takie urywki, więc jestem przekonana, że mi się spodoba. Dlatego nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć jej w takiej nowej odsłonie, bo wygląda naprawdę no przepięknie. Aż sprawdzę, ile ona ma lat.
Mhm. Słuchajcie, musicie to zobaczyć, musicie zobaczyć. Dziewczyna, kobieta, Demi Moore, ma sześćdziesiąt dwa lata, ma po prostu tak genialne ciało, wygląda przepięknie. No ja uważam, że po prostu jest wow, jest po prostu tak kobieca. Nie wiem, czy tutaj coś zobaczycie, ale naprawdę wygląda fenomenalnie. Jak widzieliście ten film, to koniecznie dajcie znać. Ja teraz tylko szybkie odpisywanie maili i zawsze robię tak, że ustawiam, słuchajcie, budzik piętnaście minut. W te piętnaście minut muszę się uwinąć z robotą i będę oglądać. Już się po prostu nie mogę doczekać, bo chciałabym mieć właśnie taki fajny, luźny wieczór. Kupiłam też książki, więc od jutra też zacznę czytać. Bardzo się cieszę, więc dziękuję Wam bardzo za to, że byliście ze mną i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!